Hejka, z tej strony Nasti, witam was na moim kanale, moje kochane misiaczki, i dzisiaj miała być środowa aktualizacja, ale nagrywanie się nie włączyło i się nie nagrało. Przy okazji mogę wam dzisiaj pokazać buga na darmowe ubrania. Właśnie ja, widzicie, nie mam tych ubrań, zobaczcie, tutaj mam czaprak święta, to nie jest to tak. Um, dobra, a więc tak, wchodzicie w jakiś chcecie sklep, najeżdżacie na dowolną rzecz i klikacie Escape. I brawo, macie. I to w sumie inni gracze tego nie widzą, ale dla was może być to fajnym, na przykład jak ktoś nagrywa realistyczne S S O, to to jest naprawdę fajne. Moim zdaniem to jest mega użyteczny sposób i bardzo was przepraszam, że nie było ostatnio długich filmów. I pozdrawiam oczywiście Mejkę S S O, bo poprosiła, żebym ją pozdrowiła na długim filmie. A więc yy, nie było mnie, ponieważ miałam bardzo dużo sprawdzianów, nauka, wiecie jak to bywa, a na S S O wchodziłam tylko na aktualizację, zobaczyć co weszło. Ale mogę wam właśnie pokazać w ramach aktualizacji, bo już wyścigi zrobiłam, te nowe konie. Teraz jest tutaj dużo osób. O, nikogo nie ma. Od kiedy? O. <laughs> Dobra, nieważne, ale tutaj są takie. I niby z tej strony ładny jest, tak, ale od góry to już koszmar. Złota grzywa to, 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 to już mnie obrzydza. No, ej, excuse me, mogłabyś się przesunąć? To na chwilę ci dam do ignorowanych. Um, no, a więc ten złoty ogon, to w ogóle te złote pasma mnie obrzydzają. Przepraszam, ale wezmę was na chwilę do ignorowanych, ponieważ tutaj potrzebuję trochę dojścia. No i właśnie to złoto mnie tak obrzydza, że gdyby nie... O, nie się wchodzi, że gdyby nie to złoto, wszystko ładne, fajne. O futro spoko. Ale tak to reszta to złoto, to jest ohydna, ble, okropne. E, dobra. A więc chciałabym też wam powiedzieć, zadać parę wam pytań. A mianowicie, y, czy chcielibyście na moim kanale realistyczne S S O, ponieważ powoli zajmuję się montowaniem filmów, więc mam nadzieję, że jakąś propozycję dacie, co by tutaj móc nagrywać. Nie tylko środowe aktualizacje, ale koniecznie dawajcie pomysły w komentarzach. Dziękuję za każdy komentarz, każdą łapkę w górę. Pa, pa!